Szanowni Państwo, dzisiaj opowiem o tym, jak PiS przejmuje wolne media i jakie są tego konsekwencje. Zaczęło się parę miesięcy temu przy okazji tak zwanej repolonizacji mediów, czyli kupna grupy Polska Press przez Orlen, spółkę Skarbu Państwa. To zacznijmy od tego, że samo to pojęcie repolonizacja mediów, ono jest niewłaściwe, ponieważ kapitał nie ma przecież narodowości, żeby tak w ogóle mówić. Grupa Polska Press to był szereg mediów lokalnych i one są o tyle ciekawe, że one wypełniają pewną niszę, bo one trafiają tam, gdzie media mainstreamowe często nie trafiają, głównie w mniejszych miejscowościach. No ale teraz tak, generalnie ciężko jest twierdzić, że dla Orlenu to był jakiś złoty interes, no bo jednak weszli na rynek, który wcale nie rośnie, a wręcz maleje. Także ciężko jest znaleźć jakiś większy cel, sens tego ruchu, no poza tym jednym oczywistym, niestety, czyli tym, że te media mają stać się kolejną tubą propagandową dla rządu. Tak samo jak działa już zresztą T V P. Ponadto tym samym te media też się uniezależnią od potrzeby zysku, bo to właśnie w nich spółki Skarbu Państwa będą kupować reklamy, co je także przytrzyma przy życiu, niezależnie od sprzedawalności, popularności czy w ogóle treści tych mediów. Kolejny etap przejmowania mediów to jest obecnie głośny podatek medialny. I my w środę dziesiątego lutego zobaczyliśmy, jak może wyglądać Polska bez wolnych mediów. Więc jakie ten podatek niesie konsekwencje? No po pierwsze, tym podatkiem medialnym PiS chce osłabić niezależne od państwa media, po to, aby w przyszłości je móc przejąć. No ale po drugie, i o tym się mówi dużo mniej, to trzydzieści pięć procent tego podatku ma trafiać do nowego funduszu. I celem tego funduszu ma być realizacja szczególnie istotnych społecznie projektów. Szczególnie istotnych społecznie. Czyli jakich? O tym zdecyduje komisja zależna od ministrów, od rządu. Także czy dla nich takim pożytecznym projektem ma być wsparcie T V P albo wsparcie Tadeusza Rydzyka? No my tego nie wiemy. Także wprowadzenie tego podatku oznaczać może nawet likwidację części mediów w Polsce, co też znacznie ograniczy społeczeństwu w ogóle wybór interesujących go treści. Także podsumowując, podatek od reklam to nie jest żadna solidarnościowa danina, jak chcą to sprzedać, a jest to wyłącznie kolejny mechanizm, kolejny etap niszczenia liberalnej demokracji i krok po kroku wypychania Polski z Europy.